Wyobraź sobie, że jesteś osobą, która jest niewidoma. Może taki się urodziłeś, urodziłaś, a może stało się to w trakcie życia. Kiedy wyobrazimy sobie, jak może się czuć, jak może funkcjonować taka osoba, to łatwiej nam będzie zrozumieć dzisiejszy fragment z Ewangelii Marka z 10 rozdziału. Tak przyszli do Jerycha. Gdy wraz z uczniami i sporym tłumem wychodził z Jerycha, niewidomy żebrak, Bartymeusz, syn Tymeusza, siedział przy drodze. A więc widzimy tutaj człowieka, który był niewidomy. Przechodzi Jezus i spory tłum, a on siedzi przy drodze, czyli prawdopodobnie to była ta brama, w którą wchodzono do miasta. Ponieważ tam był duży ruch, więc on siedział i po prostu żebrał. Był niewidomy. W tamtych wiekach jedyne co mógł robić, to żebrać. I kiedy przychodziły te tłumy, zwykła statystyka, tak? Co jakiś czas ktoś mu to rzucił. I to jest też pewien symbol. Być może, i mam nadzieję, że widzisz dobrze. Natomiast to jest symbol takich ludzi też, którzy może mają fizyczne niedomagania, ale też może to być symbol ludzi, którym życie przychodzi obok nich. Że masz takie poczucie, że po prostu jakieś resztki z tego życia, ochłapy z życia innych ludzi dostajesz, że widzisz, jak inni żyją, a szczególnie jak patrzysz na media społecznościowe i myślisz sobie, Boże, jak oni pięknie żyją, a ja co z moim życiem. W każdym razie ta historia jest niesamowita dla tych, którzy zarówno fizycznie są chorzy, jak i ci, którzy mają poczucie, że nie uczestniczą w pełni życia, że czegoś im w życiu brakuje, że to życie jest takie jakieś miałkie, że może nawet na zewnątrz wszystko wygląda dobrze, wspaniale, ale w środku czujesz wielką pustkę. Cokolwiek jest twoim problemem, ta historia, którą czytamy, jest niesamowita, ponieważ pokazuje nam jedyne rozwiązanie. Ten, chodzi o tego niewidomego, słysząc, że to Jezus z Nazaretu, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. On usłyszał, że to Jezus z Nazaretu. I dlaczego zaczął wołać? Przecież nieraz przychodzili różni ludzie i on pewnie dopytywał, a kto tam, a kto tam idzie? Pewnie były te stragany przed wejściem do miasta, więc on znał się z tymi ludźmi, którzy prowadzili te stragany i oni mówili, a to teraz na przykład Herod wjeżdża, a to najwyższy kapłan przyjechał raz w roku na wizytę do naszej synagogi. Opowiadali mu pewnie różne historie. Ale tu nagle słyszy, że Jezus, co musiał słyszeć o Jezusie? Jedną, jedyną rzecz, która go interesowała, że Jezus uzdrawia chorych, że Jezus niewidomym przywraca wzrok. I to jest najważniejsza rzecz. Nieważne, jaki masz problem, Jezus jest rozwiązaniem. Jezus jest rozwiązaniem twojego problemu. Nie mówię, że rozwiąże go w taki sposób, jak ty chcesz, ale mówię, że da ci odpowiedź, która będzie dla ciebie naprawdę odpowiedzią, naprawdę rozwiązaniem, które da ci satysfakcję i będziesz czuł, będziesz wiedział, wow, Jezus rozwiązał mój problem.
I to brzmi wspaniale. Tak samo jak wspaniale musiało brzmieć w uszach tego niewidomego, przychodzi Jezus, który uzdrawia chorych. Więc zaczyna wołać, żeby Jezus i nad nim się zlitował. I co się dzieje? Wielu nastawało na niego, żeby umilkł. To się dzieje, że kiedy zaczynamy wołać do Jezusa, że kiedy zaczynamy Go prosić, kiedy myślimy, słyszymy jakąś audycję, słyszymy czyjąś historię, czytamy Biblię, nawracamy się i myślimy, mam problem, mam problem natury fizycznej, natury finansowej, mam problem w relacjach, mam problem z pustką życia, jakikolwiek mam problem, zaczynam wołać do Jezusa i co? Przychodzi ta presja, żeby przestać wołać. Być może ktoś inny z wierzących mówi, nie, to nie ma sensu, Jezus nie odpowiada na ten rodzaj problemu, a poza tym poprosiłeś raz, drugi, trzeci, co jest odpowiedź, więc widocznie Bóg chce, żebyś zaakceptował swój stan, a ty nie masz na to wewnętrznej zgody. Być może posłuchałeś jakiejś jednej audycji, która wzbudziła w tobie wiarę i nadzieję, że Bóg może ci pomóc, a potem posłuchałeś jakiegoś innego mówcy, który powiedział ci, że Jezus dzisiaj nie pomaga i że cały cud polega na tym, żeby zaakceptować swoją sytuację, a ty nie masz na to wewnętrznej zgody. Różne rzeczy, to mogą być presje w tobie. A, nie nadaje się, a, zgrzeszyłem, a... No właśnie, i tak można mnożyć i mnożyć i mnożyć. Co robi ten niewidomy na skutek tej presji, która mówi mu, przestań wołać? Lecz on jeszcze głośniej wołał, Synu Dawida, ulituj się nade mną. On w obliczu tej presji zaczął wołać jeszcze głośniej. I to jest niesamowite. Kiedy Jezus nauczał o modlitwie, kiedy dobrze się przyjrzymy wszystkim Jego nauczaniom zapisanych w Ewangeliach o modlitwie, to widzimy jedną rzecz, że On mówi o wytrwałej modlitwie. Ponieważ wytrwała modlitwa to jest uznanie zależności od Boga. Jeżeli wytrwale prosimy, to mówimy: Jezu, ja nie poradzę sobie sam. Nikt nie jest w stanie mi poradzić, tylko Ty. Czasami, żeby zobrazować to, na czym polega taka wytrwała modlitwa, dlaczego potrzebujemy, to pokazuję tak. Wyobraź sobie, że trzymasz długopis w zaciśniętej pięści i podajesz drugiej osobie i mówisz, weź ten długopis. No i ona chce wziąć, ale pięść jest zaciśnięta, więc jeżeli na siłę by to robiła, to albo połamałaby długopis, albo uszkodziłaby twoją rękę, więc ta osoba nie może wziąć. Ale jeżeli ty wytrwale będziesz tą pięść wyciągał i mówił, weź to, weź to, w końcu tak się zmęczysz, że naprawdę już ostatkiem sił puścisz, pięść się otworzy i na otworzonej dłoni będzie leżał ten długopis, a ty podasz i mówisz, weź to ode mnie. I wtedy ta osoba może wziąć. I tak samo my przez lata swojej osobistej modlitwy widziałem to, przez lata modlitwy z innymi ludźmi widziałem to, że jeżeli wytrwale modlimy, przychodzi taki moment, kiedy my naprawdę już wiemy, że jeżeli Bóg czegoś nie zrobi, to nic się nie stanie. I to jest ten kluczowy moment. To jest ten moment, kiedy Jezus przystanął i rzekł, zawołajcie Go. I nagle ci sami ludzie mówią, bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. Tak? Ci sami ludzie, którzy nastawali na Niego, żeby umilkł, nagle mówią, nie, wszystko będzie dobrze. Więc widzisz, jak niestabilne jest poleganie na tym, co mówią ludzie. Musimy polegać na tym, co mówi Boże Słowo.
Więc ta wiara tego Bartymeusza, człowieka, który wołał mimo trudności, mimo przeciwności, mimo że od razu nie widział odpowiedzi, ta wiara sprawiła, że Jezus się zatrzymał i mówi: zawołajcie go. On, czyli Bartymeusz, rzucił siebie płaszcz, zerwał się i przyszedł do Jezusa. I czasami tak jest, że żeby przyjść do Jezusa, zrozum, on jeszcze nie był uzdrowiony, ale już wiedział, że skoro Jezus go wzywa, to jego życie się zmieni. I czasami tak jest, że modlimy się i w tej modlitwie my wewnątrz siebie odczuwamy, że przełom nastąpił. My jeszcze na zewnątrz nie widzimy żadnych zmian, ale my w środku głęboko wierzymy. Tak, ten przełom nastąpił. Tak. I jeżeli trwamy w tej wierze, to zobaczymy potem zewnętrzne rzeczy, które nam też to pokażą. Tak, przełom nastąpił. Ale to jest ciekawe, że on zrzucił z siebie płaszcz. Płaszcz to nie było byle co. Paweł apostoł, kiedy przed swoją śmiercią pisał do Tymoteusza, mówił, przynieś mi opończę, tak, czyli płaszcz, ponieważ ten płaszcz go otulał, kiedy było mu zimno. Na tym płaszczu mógł się wygodnie położyć, kiedy było ciepło. Służył mu jako koc. Ten płaszcz był, można powiedzieć, że nie miał żadnych bliskich osób, ale ten płaszcz był taką najbliższą rzeczą dla niego. Czymś bardzo bliskim. I czasami trzeba coś zostawić, coś, co znamy, żeby przyjść bliżej Jezusa. Może dla niektórych to oznacza, zostawię swój codzienny posiłek raz w tygodniu, żeby tylko o samej wodzie modlić się i pościć. Dla kogoś to może oznaczać, będę przychodzić raz w tygodniu na dodatkowe spotkania, żeby modlić się z ludźmi. Dla kogoś poświęcę czasu, żeby czytać Biblię. Dla kogoś przestanę chodzić w pewne miejsca, a zacznę chodzić w inne miejsca, bo tamte miejsca mi nie służą. Są pewne rzeczy, które pomagają, kiedy je odrzucamy, pomagają nam się zbliżać do Jezusa. On zerwał się i przyszedł do Jezusa, a Jezus przemówił do niego: co chcesz, abym ci uczynił? Czyli to jest bardzo ważne. Czy ty wiesz, co naprawdę, gdyby teraz, tutaj, przed tobą stanął teraz Jezus i zapytał ci, co chcesz, żebym ci uczynił, co byłoby tym najważniejszą rzeczą? On powiedział: Rabbuni, żebym przejrzał. Rabbi znaczy nauczycielu, a Rabbuni znaczy mój nauczycielu. Czyli on już zdecydował. Jezu, ja chcę uczyć się od Ciebie. Wybieram Ciebie jako tą osobę, od której będę się uczył, jak żyć. A teraz Ty rozwiąż mój problem, żebym mógł to robić skuteczniej. I Jezus powiedział: idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Wiarą było wołanie do skutku. Wiarą było odrzucenie płaszcza. Wiarą było wybranie Jezusa jako swojego mistrza, od którego chcesz się uczyć. Natychmiast przejrzał i to, co jest niesamowite, szedł za nim drogą. Ktoś, kto kiedyś omawiał ten tekst biblijny, powiedział tak. On stanął przed Jezusem i kiedy Jezus powiedział: idź, twoja wiara cię uzdrowiła, natychmiast przejrzał. Czyli pierwsze, co zobaczył, to było twarz Jezusa.
Zachwycił się Jezusem i szedł za Nim. Prawdziwe uzdrowienie to nie jest tylko rozwiązanie tego, że jesteśmy chorzy, że mamy problemy finansowe, że mamy problemy w relacjach, że mamy pustkę w życiu. Prawdziwe jest to, co sprawia, że później idziemy za Jezusem. Bo nawet są ludzie, którzy zostali uzdrowieni, odeszli od Jezusa. Są ludzie, którzy mieli problemy w relacjach, Jezus leczył ich z nieśmiałości i oni zaczęli dobrze funkcjonować w relacjach. Ktoś miał problemy finansowe, modlił się, Bóg rozwiązał i on teraz biznes prowadzi lepiej. I on wie nawet, że to Bóg. On nawet o tym opowiada innym, ale nie zdecydował się nigdy pójść za Jezusem. Pełne uzdrowienie jest wtedy, kiedy idziemy za Jezusem. A więc pomódlmy się. Jezu, my przychodzimy dzisiaj jak Bartymeusz. Mamy swoje problemy, swoje troski, swoje kłopoty i składamy je z całym zaufaniem w Twoje ręce. My wierzymy, że Ty możesz nas uzdrowić, Ty możesz zmienić naszą sytuację, Ty możesz rozwiązać nasze problemy, Ty możesz zaradzić pustce i bezsensowi, który mamy w życiu, naszej samotności, naszym chorobom, naszym cierpieniom, problemom finansowym, cokolwiek jest w naszym życiu. My oddajemy to wszystko Tobie. I tak jak Bartymeusz, chcemy iść za Tobą i ufać Tobie, bo wierzymy, że pełen sens, pełen cel życia, najważniejsze w życiu to jest po prostu iść za Tobą. Amen.